Jeżeli decydujesz się na zabieg powiększania i modelowania ust, to zwróć uwagę, kto będzie wykonywał ten zabieg i jakiego będzie używał produktu. Na pewno już wiesz o tym, że jest na rynku wiele osób, które mają odpowiednie kwalifikacje, mają doświadczenie i wykonują te zabiegi należycie. Ale także na pewno mogłaś już słyszeć o tym, że są osoby, które nie mają kwalifikacji, a jednak takie zabiegi wykonują. W tej chwili rynek branży beauty jest dość zróżnicowany. Nie mamy do końca takich mm, pewnych obostrzeń, dlatego każdy teoretycznie, kto jest związany z branżą beauty, może zacząć wykonywać zabieg powiększania czy też modelowania ust. I jeżeli taki zabieg wykona osoba, która nie ma odpowiednich kwalifikacji, czy też nie ma odpowiedniego doświadczenia, albo używa nieznanych, nieprzebadanych, czy też niedopuszczonych na rynku polskim produktów, to owszem, może się zdarzyć, że ten zabieg przebiegnie zupełnie nie po Twojej myśli, a zamierzony efekt będzie zupełnie różny od tego, jaki chcesz osiągnąć. Wtedy takie usta po takim zabiegu będą wymagały korekty i naprawy. Więc tak, jeżeli skorzystasz z zabiegu u niewykwalifikowanej osoby w niesprawdzonym miejscu, możemy mieć taką świadomość, że to się może zdarzyć. Natomiast odpowiedź moja brzmiałaby nie, jeżeli wybierzesz miejsce, w którym specjalista ma odpowiednie kwalifikacje, pracuje na preparatach, które mają odpowiednie certyfikaty i przede wszystkim ma doświadczenie.